No dzisiaj mówimy o podsumowaniu projektu Opolskie Szkolnictwo Zawodowe dla rynku pracy, a może też tak naprawdę jesteśmy w trakcie pewnych podsumowań spotkań powiatowych, zarówno z, ze społecznością edukacyjną, z przedsiębiorcami, ale też jest to okazja, aby pokazać naszym partnerom, dyrektorom szkół, nauczycielom zawodu, też młodym osobom, jaka jest też nasza przyszłość i sposób myślenia o relacji uczeń, potencjalny przyszły pracownik i ta relacja z pracodawcą. Dlatego, że my możemy mówić o ogromnych pieniądzach, o milionach złotych, ale w naszych głowach, w głowach dorosłych ludzi powinny być rozpisane odpowiednie role, które powinniśmy w sposób odpowiedzialny zrealizować, bo pieniądze nie są dla nas problemem. Chcemy, chcielibyśmy, aby, aby potraktowanie jak gdyby młodego człowieka w tym w szkolnictwie zawodowym było bardzo na poważnie i serio wobec niego. I to się w tym projekcie bardzo udało, dlatego że po pierwsze to, o co bardzo zabiegałem, żeby przygotować ludzi w poszczególnych firmach na to, żeby umieli przyjąć młodego pracownika, młodego ucznia na staż. Bo nie każda firma była przygotowana pod tym względem, bo oczywiście kadra e, ludzi pracujących w danej firmie poświęcona jest produkcji, zaangażowaniu zawodowemu, a tak naprawdę na czas stażu trzeba kogoś oddelegować, trzeba kogoś zadedykować młodemu człowiekowi, żeby ten młody człowiek poczuł się potrzebny.
Fantastyczny projekt, a właściwie dwa projekty, dwa ogromne projekty o wartości ponad sześćdziesięciu siedmiu milionów, ale to co najważniejsze to ludzie. Pomogliśmy dzięki środkom europejskim młodym ludziom odkryć ich talenty, mogli sprawdzić, jak ich zdolności i umiejętności wykorzystać w praktyce dzięki stażom zawodowym, które odbywały się w firmach na terenie naszego województwa, ale również część uczniów mogła skorzystać ze staży zawodowych w Europie. Dzięki szkolnym punktom informacji i kariery powstały miejsca, w których uczniowie mogą dowiadywać się o tym, w jakich miejscach mogą znaleźć pracę, w których mogą spojrzeć na siebie. Uczniom zostało przygotowane tak zwane e-portfolia.
Podsumowanie dwóch projektów, Opolskie Szkolnictwo Zawodowe i Opolskie Szkolnictwo Zawodowe dwa, i też jednocześnie trochę rozmowy o tym, co przez trzynaście lat zrobiliśmy dla szkolnictwa zawodowego i co przed nami w następnej perspektywie, jakie są oczekiwania, jakie są wyniki rozmów z samorządami, wyniki rozmów z organami prowadzącymi, z przedsiębiorcami, ale też z uczniami, z dyrektorami szkół, czyli czego by oczekiwali, czym możemy ich pomóc, czym możemy ich wesprzeć i jak zrobić, jak projekt, który jest realizowany według mnie, według oczekiwań, jeszcze bardziej przybliżyć do ucznia, jeszcze bardziej przybliżyć do przedsiębiorcy, tak żeby ten uczeń wychodząc ze szkoły trafiał do przedsiębiorcy przygotowany do pracy i trafiał we właściwe miejsce.
Z punktu widzenia szkoły najważniejsza jest młodzież, czyli żeby jak najwięcej umiejętności, praktyk zawodowych, staży uzyskała młodzież. Jeżeli młodzież uzyska dodatkowe kwalifikacje, umiejętności, to tak naprawdę to jest najważniejsze w projekcie. To znaczy projekt jest znakomity, bo daje dużo kwalifikacji dodatkowych młodym ludziom. Oni wchodząc na rynek pracy mają rozeznanie, znają pracodawców, znają, mają dodatkowe wykształcenie i to powoduje, że oni na tym rynku pracy czują się znakomicie i są pożądanym towarem, że tak powiem. Brzydko mówię teraz, ale są pożądani dlatego, że te umiejętności sprawiają, że oni wyprzedzają swoich kolegów, powiedzmy w innych zawodach, z innych szkół w umiejętnościach.
Współpracujemy z Regionalnym Zespołem Placówek Wsparcia Edukacji od wielu, wielu lat, bo to jest taki obszar, w którym tak naprawdę należy współpracować, bo edukacja też to jest bardzo szerokie pojęcie. W ramach tej edukacji chcemy jak najbardziej przybliżać uczniom rynek pracy, ale też dać taką możliwość, żeby przedsiębiorcy mieli wykształconych i sprofilowanych pod swoim kątem i swoich, pod kątem swoich oczekiwań właśnie młodych uczniów. I te nasze działania mają do tego doprowadzić, aby ci młodzi, młode osoby, które kończą szkołę, były jak najlepiej przygotowane do pracy w konkretnej firmie czy w konkretnej branży, a to oznacza, żeby miały jak największe kwalifikacje adekwatne właśnie do współczesnego rynku pracy.
Nie, nie, system edukacji robi świetną robotę, świetną. Nauczyciele robią znakomitą robotę, doradcy zawodowi w szkołach robią swoją robotę, pedagodzy, mamy mnóstwo psychologów. Proszę Państwa, to jest sztab ludzi, którzy pracują nad młodzieżą, ale do czego zmierzam? Ja, ja miałem wyjątkową, taką cieplarnianą możliwość spotkania się z młodzieżą właśnie w szkołach. Na czym to polega? Zadam pytanie. Czy programista jest ważniejszy niż oprogramowanie? Pięknie się pan zastanowił. No jest. Czy oprogramowanie może zdominować programistę? W sensie może go zirytować, ale nie będzie nigdy na takim poziomie jak programista. Jesteśmy ciałem, które karmimy. Jesteśmy umysłem, który karmimy wiedzą i tu kłaniam się nauczycielom i całemu Wydziałowi Oświaty, ale jesteśmy też duchem, który to ciało ożywia. Ciało bez ducha jest po prostu martwe. Wszyscy widzieliśmy martwe ciało. Nie żyje. Najcenniejszą walutą na świecie w obecnej sytuacji geopolitycznej, trudnej, C dziewiętnaście zmieniło świat. Najpotężniejsze wywiady na świecie nie wiedzą, jak ugasić ten pożar. My mamy wpływ na ten pożar, który płonie w nas, nie na ten, który wybuchł w świecie. Wracam do tego ciała, umysłu i ducha. To słowo daje piękne słowo jedno, cud.